Czego się boisz, Markusie W? Dlaczego nas wolnych internautów zastraszasz? Boisz się czegoś, że może zostać poddane w wątpliwość jakieś twoje słowo? Kim jesteś? Dlaczego bez żadnych emocji nagrywałeś Magdę Z zamiast uruchomić swojego adwokata wtedy właśnie? Chcesz zamknąć nam usta. Ale my na to nie pozwolimy. Nie jesteśmy anonimowi bez zdjęć i z jedną literą nazwiska, bo nie mamy sobie nic do zarzucenia. Ty jesteś anonimowy i chcesz, aby cała Polska milczała na temat zbrodni. Powiedz nam dlaczego. Ujawnij swoje personalia i zdjęcie.
What are you afraid of, Markus Wu? Why do you free us web users? Are you afraid of something that can be questioned about your word? Who you are? Why without any excitement did you film Magda Z instead of running your lawyer then? You want to close our mouth. But we will not let it. We are not anonymous without pictures and with one letter of last name, because we have nothing to complain about. You are anonymous and you want all Poland to be silent on the crime. Tell us why? Disclose your persona and photo.